Ja może na sam początek przedstawię naszych gości. Dzień dobry jeszcze raz. Okej. Pana burmistrza znamy wszyscy? Tak? Brawa dla pana burmistrza. A w środku nasz gość. Co ten gość nasz robi? Wiecie, za chwilę się dowiemy, ale wszyscy teraz gromkie brawa dla pana Damiana. Tak, brawo. Jeszcze głośniej. Okej, i trzecia, trzecia osoba, która siedzi, znana wam jest? Tak. Dzie- dzięki panu burmistrzowi, dzięki panu Karolowi dzisiaj mamy żużlowca w naszej szkole. Czy wy wiecie, jaki klub jest najbliżej nasz? Jak, jak ten klub się nazywa? Unia Leszno.
Jak wiecie, jeżdżę na żużlu w klubie Unii Leszno. Nazywam się Damian Ratajczak. Moja przygoda z żużlem się zaczęła w dwa tysiące osiemnastym roku, a gdzieś z motocyklami moja przygoda się zaczęła w wieku, chyba miałem cztery lata lub sześć, jak pierwszy raz miałem kontakt z motocyklem, ale gdzieś pierwsze zapoznanie z motocyklem było takie, że wjechałem w krzaki i gdzieś tam <laughs> później dwa miesiące miałem przerwy, ale później gdzieś mieliśmy taką z bratem małą motorynkę i, i sobie jeździliśmy po polnych. Później nas rodzice zapisali do, do szkółki i jeździliśmy na motocrossie, gdzieś brat za bardzo tego nie polubił, ale ja gdzieś złapałem tego bakcyla, ale zawsze gdzieś rodzicom wmawiałem, że chciałem spróbować swoich sił na żużlu i w tym dwa tysiące osiemnastym roku mnie zapisali do, do szkółki, do trenera Romana Jankowskiego i tak nadal moja przygoda trwa z żużlem.
Czy wy byliście kiedykolwiek, ci najmłodsi, na meczu żużlowym? Tak? Okej. Okay. Widzę bardzo dużo, widzę bardzo dużo rąk w górze. Dobrze, zacznę tutaj od najmłodszego. Proszę bardzo. Naj, naj, najmłodszy nasz, nasz uczestnik złożył życzenia.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, Tymon, za życzenia, bo na pewno się przydadzą panu. Brawo. Pierwsze, bo na środku stoi motocykl i nikt o niego nie zapytał. Ja może zapytam, czy w tym motocyklu, takie pytanie może trochę Z odpowiedzią, którą każdy zna, czy w tym motocyklu są hamulce?
Nie, w tym motocyklu nie ma hamulcy, nie ma świateł i jest tylko skonstruowany jakby do jazdy w lewo.
Czy ciężko było się nauczyć jeździć?
Na pewno do łatwych to nie należy, ale gdzieś mi dużo motocross w tym pomógł, że miałem już pięć lat przed żużlem kontakt z motocyklem i na pewno mi to dużo pomogło, ale do łatwych to nie należy, ale myślę, że jak się chce bardzo, no to, to wszystko można dokonać.
Dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu, a ile trenować musi żużlowiec, żeby przygotować się do turnieju?
Znaczy gdzieś zimą to jest tak, ja osobiście trenuję sześć razy w tygodniu, czyli od poniedziałku do soboty na sali, a, a w niedzielę są jak jest dzień wolny, a gdzieś w sezonie, no to, to zaczyna się sezon, to wiadomo, czym więcej jazdy, tym lepiej, czyli każdy na początku gdzieś w marcu, w kwietniu patrzy złapać jak najwięcej jazdy, czyli jak najwięcej treningów, gdzieś cztery razy w tygodniu, pięć razy w tygodniu, żeby mieć kontakt z motocyklem, a gdy ten sezon wejdzie, jak już tam się rozkręci ten sezon, to czasem jest tak, że, że jeździmy pięć dni z rzędu, sześć dni z rzędu, to też trzeba wszystko, jakby to wiadomo, mechanicy ogarniają sprzęt i tu samemu też trzeba być dobrze przygotowanym fizycznie i psychicznie, żeby to wszystko udźwignąć.
Czy zarabia pan dużo, jeżdżąc?
Na, na ten moment nie.
Jak wygląda rozgrzewka żużlowca?
Znaczy ja osobiście gdzieś, czym jestem starszy, tym bardziej nad tym zwracam uwagę, bo gdzieś jak czy w szkole, czy gdzieś zaczynając motocrossem, to gdzieś też tak miałem na to spojrzenie, że, że po co rozgrzewka, ale z czasem to, to zrozumiałem, że ona jest potrzebna, jest bardzo ważna i trzeba też na tej rozgrzewce już siebie dawać sto procent, bo to ma później wpływ na, na to, czy doznamy kontuzji, czy, czy, czy podczas upadku po prostu staniemy i się oczepiemy. I też ja sam osobiście, jak się dobrze rozgrzeję fizycznie, no to się lepiej czuję na motocyklu.
Y, Czy pan kiedyś był na pierwszym, drugim czy trzecim tam miejscu?
Tak, byłem, byłem.
Że pytanie się powieliło?
Ile pan chodzi do szkoły?
Dobre pytanie. Nie, staram się jak najwięcej, wiadomo, że ja chodzę do technikum samochodowego w Lesznie, więc no, kiedy mogę, nie mam żadnych zawodów, to jestem w tej szkole, bo wiadomo, że, że
Jaki jest ulubiony pana żużlowiec?
e, Bartek Zmarzlik.
Czy kiedyś pan się wywrócił na motorze?
No, wypadki są nieodłączną częścią żużla, więc trzeba się z tym liczyć, że gdzie możemy doznać kontuzji, więc no, nie liczę tych upadków, ale trochę ich było, więc no, trzeba się z tym liczyć, że, że żużel, żużel, żużel są wliczone upadki i kontuzje.
Czy pan ma dużo dziewczyn?
Nie mam żadnej. Ale jest dużo koleżanek.
Ta odpo- odpowiedź chyba Gabrysia satysfakcjonuje, może zdecyduje się i zacznie też trenować żużel.
Na kim się pan wzorował?
E, gdzieś jak miałem pięć lat w dwa tysiące dziesiątym roku, jak jeździł Lee Adams, też Damian Baliński, Janusz Kołodziej, to gdzieś takim moim idolem wtedy był Damian Baliński, a z czasem to, to moim idolem stał się Piotrek Pawlicki, a gdzieś teraz jak jestem i jestem czynnym zawodnikiem, to staram się wzorować od tej czołówki światowej, bo wiadomo, że od wszystkich zawodników, od jednego zawodnika jakby nie da się tak samo jechać, jak, jak ktoś, tylko każdy ma swój styl i startu, i technikę jazdy, ale gdzieś od tych najlepszych zawodnikach, zawodników brać to, co najlepsze i wdrażać w swoją jazdę.
Jak panu się jeździ w Unii?
Super, cieszę się, że mogę reprezentować ten klub i, i jestem z tego zadowolony, że, że też i kibice przychodzą na stadion i nam kibicują, więc cieszę się z tego bardzo.
Ile panu się jeździ w Unii?
Od dwa tysiące osiemnastego roku zdałem licencję dwieście pięćdziesiąt, a dwa lata później w dwa tysiące dwudziestym zdałem tą licencję Z, czyli na pięćsetkę, a w przyszłym roku będzie mój trzeci sezon jakby w tej pierwszej drużynie.
Zadał panu tak, takie pytanie. Lech czy Legia?
Pogoń Szczecin. Nie no, szczerze to gdzieś no interesuję się piłką, ale w polskiej lidze nie mam swojego ulubionego klubu. Gdzieś moim ulubionym klubem to jest Manchester City, ale gdzieś ba- bardziej kibicuję Lechowi Poznań.
Damianowi Ratajczakowi. Tak jak pani Magda wspomniała, przed kowidem jeździliśmy, tak? Jeździliśmy na Unię Leszno. Dzisiaj odwiedził nas Damian, a mam nadzieję, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w nowym sezonie odwiedzimy Damiana na Smoczyku. Dziękuję.